Witaj, Sergiuszu. Po raz trzeci mam przyjemność Cię gościć w biznesowym Five O'Clocku.
Dzień dobry po raz kolejny.
My sobie tutaj gadamy o różnych rzeczach związanych z zarządzaniem, ale tym razem wzięliśmy na warsztat zarządzanie sobą, czyli zarządzanie trochę, nie wiem, swoją karierą, bo zaczęliśmy od tego. Pogadaliśmy sobie o zarządzaniu energią, o tym, jak to jest ważne i w jaki sposób można to robić, ale każdy musi znaleźć tą swoją ścieżkę. Natomiast też chciałbym porozmawiać o zarządzaniu czymś, co wydaje mi się, że jesteś mistrzem świata w ogóle, czyli zarządzaniu sceną. No bo te eventy, gale, prawda, i szkolenia i tak dalej.
No, to trzeba robić.
To podziel się proszę jakimiś takimi swoimi przemyśleniami, a z drugiej strony patentami na to, w jaki sposób zarządzić sobą na tej scenie, ale też publicznością, którą masz, no bo to jest takie wyzwanie, nie?
Ha. Tak, oczywiście. I powiem tobie i państwu, że no, chwaląc się...
Że nie ma patentu. <laughs>
Nie, no są jakieś patenty, no chwaląc się, nie chwaląc, znaczy okej, no to jest normalne, no każdy dysponuje jakimiś narzędziami, ma swoje jakieś przewagi lub niedomagania i no taka powinna być filozofia, która nam przyświeca, żeby wykorzystywać te przewagi, a ukrywać niedomagania, więc
Jeszcze tak spytam od razu, bo mi przyszło do głowy, filologia ci w tym pomogła?
na pewno, bo to jest jednak kierunek, który rozwija umiejętność mówienia, analizowania jakichś tekstów, może nie tyle analizowania tekstów literackich, ale jednak wypowiadania swojego zdania i jednak płynnego mówienia.
Mhm.
Co więcej, mówienia w innym języku, no, przede wszystkim filologia mi pomogła w tym, że mogę prowadzić imprezy w języku angielskim, czyli niemalże międzynarodowym.
Mhm.
I to jest też no, mój duży atut i duża przyjemność dla mnie, dlatego że wiem, że wygląda to dobrze, wiem, że wychodzi to dobrze, wiem, że w momencie, kiedy zaczynamy mówić w innym języku, to sposób, w jaki się, znaczy inaczej, no, ten język w jakimś stopniu zmienia naszą osobowość, bo my przyjmujemy to.
Aha. Zaczynasz myśleć po angielsku?
Zaczynasz myśleć po angielsku to raz i dwa, że zaczynasz, przynajmniej ja tak mam, kopiować te najlepsze wzory, które widziałeś.
Okej.
Bo wiesz, jak się uczymy naszego języka, tego ojczystego, uczymy się od dziecka, no to wiadomo, że coś weźmiemy od ojca, coś od matki, coś od kolegów i tak dalej.
Tak.
I to jest bardzo, no, gigantyczny zbiór, który wpływa na nas, dla nas nieświadomie.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli uczysz się języka i uczysz się znowu, <laughs> słowo klucz, które się przewija przez wszystkie odcinki, świadomie,
Świadomie.
A potem jak jeszcze mijają lata i ty świadomie używasz tego języka i wiesz, co ci się podoba, a co ci się nie podoba, to zaczynasz słuchać tych, którzy ci się podobają.
Mhm.
Zaczynasz widzieć, o, ten mi się podoba, jeżeli chodzi o prowadzenie uroczystości podniosłych, ten mi się bardzo podoba, jeżeli chodzi o prowadzenie uroczystości lekkich, to nie uroczystości, tylko eventów lekkich, integracyjnych, ten ma super energię, ten ma znakomitą nobliwość w głosie, tego tembr mi się podoba lub tamtej, prawda? Sposób zachowania, sposób jakby... I wtedy już kopiujemy.
Mhm.
Przynajmniej ja tak mam. No wiesz, to nie jest mój język ojczysty, więc to ja go nie wyssałem z mlekiem matki, tylko ja się go nauczyłem i no mogę siebie wymyślić w tym języku, ale szczerze powiedziawszy, to nie do końca moim zdaniem jest możliwe, że to jednak ja naśladuję.
Jasne. Czy trochę wchodzisz w rolę z tego, co mówisz, nie? Mhm.
I nie ma w tym nic złego. No, jej, no jeżeli wykonujemy jakąś pracę, jesteśmy menedżerem, jesteśmy marketingowcem, czy kierowcą autobusu, no uczymy się tego kogoś i idziemy jakimiś no, schematami.
No to od kogoś się uczymy, nie?
To wiem, że to takie słowo nacechowane, ale poniekąd idziemy jakimiś schematami, jakąś wiedzą, czegoś, co się nauczyliśmy, więc ja też uczę się tego, bo <laughs> chciałem o tym powiedzieć w momencie, kiedy zadałeś dodatkowe pytanie, że ten głos jest bardzo istotny, bo tak, bo głos jest moim atutem, no, nie będę tego ukrywał.
Tak.
Staram się, dbam o niego, wiem, że powinien zachowywać taką, a nie inną barwę, wiem, że taki tembr jest dobry, wiem, że jak się rozpędzę, to gdzieś powiedzmy gubię ten poziom, jaki mam, ale potrafię też do tego poziomu wrócić. I już takie powiedzenie z offu, czyli w momencie, kiedy jeszcze mnie nie ma na scenie, ale mam mikrofon, dzierżę mikrofon w dłoni i mogę powiedzieć: ladies and gentlemen, the networking dinner will start in 5 minutes. Please take your seats. Prawda? No i to już takie wejście powoduje, że ludzie, aha, to będzie coś ważnego. Tak? On to powiedział głosem, czy nie wiedzą jeszcze, kto to jest do końca, ale ten głos, który słyszeliśmy, to znaczy, że oni poważnie do tego podchodzą.
Ale głos już tak.
To znaczy, że jak oni tak chcą, żebyśmy my tak, a nie inaczej się zachowali, to znaczy, że my się tak, no, wypada tak się zachować. I wtedy jak już wchodzę po tych 5 minutach czy 10, bo to nie zawsze wychodzi, <laughs> że to jest 5 akurat.
<laughs> Samo życie, nie?
I znów to jest kwestia zachowania tych pierwszych słów. Nie wchodzimy, zaczynamy gadać, oni gadają, a my wchodzimy już tam tylko nawijamy, tylko czasami wyjść, stanąć, spojrzeć. Światła, wiadomo, zagrają, czasami jakiś dżingiel wejdzie, więc to jest mnóstwo rzeczy, które pomaga w tym.
Mhm.
Ale miejmy świadomość, że sposób, w jaki mówimy, już nie mówię o doborze słów, który też jest istotne, ale sam sposób, nasze zachowanie, właśnie tembr naszego głosu, tempo, czy to tempo zmieniamy, czy to wszystko wpływa na to, jak odbierają nas ci, którzy na nas patrzą.
Czyli dobra, bo ty jesteś genetycznie uwarunkowany, albo Bóg cię obdarzył, tak?
Mhm.
Dobrym głosem, świetnym, no.
Aczkolwiek trzeba też nad tym bardzo pracować. Ja jestem w pełni świadomy, że gdybym nad tym nie pracował, gdyby nie pojawiło się na przestrzeni mojej pracy zawodowej wiele osób, do pierwszej pani, z którą pracowałem nad dykcją, nad mówieniem, bo to nie tylko, że dykcja, tylko w ogóle nad sposobem mówienia, to była pani, do której sam szukałem kontaktu, sam chciałem ją znaleźć i tak. Potem w telewizji świętej pamięci profesor Młynarczyk, który mnóstwo osób z telewizji publicznej, no właściwie wszystkie, z wszystkimi pracował, z tymi ludźmi z lat 60., 70., 80., 90. i wczesnych 2000.
Dobra, ale nie wszyscy mają taki głos, nie? No ja nie mam, pewnie nasi widzowie też nie wszyscy mają. Nie wszyscy są profesorem Bralczykiem, który może półtorej godziny mówić tak stojąc i nic nie robiąc.
Aha. Tak.
To co robić poza głosem, żeby zarządzić tą sceną?
No właśnie, znaczy raz, żebym jednak trzymał się tego, że każdy z nas może popracować nad tym, żeby ten głos uspokoić. Można powiedzieć obniżyć. Teraz nie czas, nie miejsce, żebym o wszystkich sposobach opowiadał. Zresztą ja też nie jestem specjalistą akurat od emisji głosu. Natomiast wiem, że rozmawialiśmy o zdrowiu, o energii, więc jeżeli spowodujesz, że nie będziesz miał napiętych mięśni szyi, karku, mięśni tutaj na ramion, na ramiennych, klatki piersiowej spiętej, mięśni głowy nawet, mięśni mimicznych, jakiegoś grymasu na twarzy, to wszystko sprawi, mięśni brzucha, tak? Bo przecież z przepony mówimy, stąd powietrze pompujemy. Jeżeli zachowamy się jak taki <laughs> kontrabas, albo jeszcze inaczej, bardziej tak obrazowo akordeon, prawda? Który nabiera powietrza i wtedy na tym, nie znam się na tym, jak to działa, ale zakładam, że można ugrać całą melodię na tym, jeżeli tam będzie dużo powietrza. Jeżeli my zadbamy o to, żeby dużo tego powietrza było u nas, to potem będziemy w stanie zarządzić tym głosem, dlatego że będziemy cały czas mieli tego powietrza pod dostatkiem, nie będzie nam nigdzie to powietrze uciekało bokami, nie będzie się pojawiać jakaś niepotrzebna wibracja, ale rozumiem, że nie chcesz mówić o samym głosie, tylko chcesz jeszcze mówić o tym, co więcej.
Co tak, wiesz co, bo też mi się przypomniała taka rzecz ciekawa a propos początku <clears throat> jakby wystąpienia, czy początku prezentacji, czy cokolwiek.
Wiesz, bo...
To oczywiście żarcik będzie, ale człowiek Opisał coś takiego. Szef powiedział mi, żebym zaczął moje wystąpienie od żartu. No to zacząłem i pokazałem swoją płacę, tak?
<laughs> Okej.
Pytanie, no, czy zaczynać od żartu, czy nie zaczynać, to nie ma znaczenia.
Wiesz co, o widzisz, ja nie jestem z tych takich, absolutnie tak, ja nie jestem z tych żartownisiów, do mnie pasuje, to znaczy, ja nawet to nie to, że ja wziąłem sobie to do serca, potem to usłyszałem, ale no taka zasada podstawowa jest, jeśli nie umiesz żartować, to nie żartuj.
Żartownisiów, tak? Jesteś sztuczny, nie?
Bo to nie jest tak, to po prostu nie jest potrzebne, to nie jest konieczne. Myślę, że żart sytuacyjny mi wychodzi lepiej, ale on wtedy dzieje się, kiedy właśnie jesteśmy spokojni, skupiamy się na tym, co się dzieje, a nie na sobie. Znowu ta świadomość, że nie, że o kurwa, muszę się teraz pozbierać, tu mieć to, o kurwa, tu coś zapomniałem. Nie, jesteś przygotowany tak dobrze, jak możesz i patrzysz na to, co się dzieje, obserwujesz to, żebyś mógł spokojnie zareagować na bieżąco, wykorzystując swój intelekt oczywiście, jakąś tam błyskotliwość, no bo tego, no nie można powiedzieć, że to, a nie, no to wszystko nieważne. No, są to też jakieś przymioty, które są istotne.
Nie, to pewnie to tak jak powiedziałeś, no, nad tym trzeba popracować. To nie jest tak, że wiesz, że
Tak. Ale ten spokój i ta świadomość i świadomość tego, co się dzieje wokół ciebie, tego, jak ta sytuacja wygląda, jak się ktoś zachowuje.
bardziej skupieniu na sobie, to skupieniu się na audytorium, nie?
Dokładnie tak, na audytorium i na ludziach, którzy są z tobą na scenie, bo czasami stoisz z boku, kogoś zaprosiłeś, ten ktoś coś mówi, radzi sobie lepiej, gorzej, znakomicie, świetnie, bardzo źle, więc ty, a mówiliśmy o energii, ty też właśnie tą energię kierujesz do niego.
No tak.
Sposób, w jaki kogoś zapowiesz, już jest bardzo istotny. Ludzie dziękują, no świetnie, znakomite wprowadzenie. Ludzie, którzy mnie widzą pierwszy raz na oczy, czasami w ogóle z innego kraju, także w ogóle o mnie nie słyszeli, tak? Mówią, o dzięki bardzo, to było świetne wprowadzenie. I nawet mówią o tym do wszystkich, tak? Bo czują, że to było coś, no, że to im pomogło, że to im dodało prestiżu. Na tym polega moja robota. To jest moja robota. Na tym polega też zarządzanie sceną, żeby scena to nie tylko ja. I te deski, czy jakakolwiek inna nawierzchnia i kawałek, i trochę instrumentów, i mikrofon, i nie, scena to każdy, kto się na tej scenie pojawia, czyli ja jestem odpowiedzialny za to, żeby każdy, kto się na niej pojawia, wypadł jak najlepiej, żeby on był częścią tego show, które tworzymy, czy to jest gala, czy to jest konferencja, czy to jest event rozrywkowy, no to ja nie jestem tam sam. W ogóle moją rolą jest sprawić, żeby ci wszyscy ludzie, żeby my wszyscy, którzy tam jesteśmy, żebyśmy spowodowali, że to będzie dobre, jakościowe, znakomite, wartościowe.
Wiesz co, tak, sorry, że ci przerywam, bo tak sobie pomyślałem, że zamiast takiego formatu LinkedInowego 10-minutowego to jakiś wywiad rzeka, <laughs> czy to rozmowa rzeka.
Nie tylko ja. <laughs> Przepraszam.
Nie, to właśnie nie, no właśnie mówisz super i szkoda, że musimy już kończyć ten nasz odcinek, ale znów parę słów podsumowania.
Ale mam nadzieję, że mówię ad vocem. No bo...
Liczy się W tym zarządzaniu sceną, no głos, prawda? Powiedziałeś, głos jest najważniejszy.
I świadomość.
Czy? <clears throat> No, świadomość to jest ten leitmotiv naszych w ogóle, naszych rozmów, naszych spotkań, ale głos, prawda?
<laughs> Tak, naszych rozmów. Mhm.
Skupianie się na sobie, tylko na ludziach, prawda?
Tak.
Przekazywanie tej energii, którą masz w sobie.
Tak, zarządzanie sceną to jest rzeczywiście zarządzanie sceną, a nie sobą.
Dokładnie.
To, że ty zarządzasz sobą, jest oczywiste. To jest, bez tego się nie da.
Mhm.
Ty wchodzisz na scenę pewny. Może być trema, ale ty wiesz, że ta trema jest. I to jest właśnie to. Ty wiesz, że ona jest.
Wiesz co, to pociągniemy temat na następnym odcinku, bardziej też przechodząc w kierunku takiej marki osobistej, bo te dwie rzeczy ze sobą się jakoś tam linkują, dobra?
Dobrze. Jasne. Uciekajmy. Dziękuję.
Dzięki za dzisiaj, zapraszamy na następny odcinek.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.